No to jadzie. No protest maszynistów, kolejarzy. Kiedyś było takie hasło ruchów ekologicznych tiry na tory. Mm. Sam protestowałem właśnie w sumie nawet obok tego miejsca, gdzie jest dzisiejszy protest w Jurowcach. Jak mieszkańcy Wasilkowa zorganizowani przez ówczesnego burmistrza Pełkowskiego robili takie protesty pseudospołeczne, że oni chcą obwodnicy Wasilkowa, to ja wtedy protestowałem z transparentem tiry na tory, że w Polsce brakuje, chyba brakowało, czy brakuje, nie wiem jak jest teraz już, z trzystu obwodnic różnych miejscowości. Tiry jeżdżą przez całą Polskę, rozjeżdżają Polskę. Unia Europejska dała kasę tak naprawdę na autostradę wschód-zachód po to, żeby towary z Niemiec zalewały Rosję, a my musieliśmy jeszcze dołożyć do tego interesu i musimy utrzymywać te autostrady, ponosić koszty środowiskowe, koszty wypadków. Nie zarabiamy na tranzycie, tak jak na przykład Szwajcaria, która na przykład zrobiła coś takiego, że yy, jak tir ma jechać przez Alpy, przez góry, to jest taka opłata, że w sumie opłaca się tego tira postawić na platformę kolejową. Są takie specjalne pociągi, odcinek górski, zamiast tam się piąć po serpentynach, co grozi wypadkami i zanieczyszczeniem środowiska, to te tiry pokonują na platformach kolejowych, na torach, nie? No ale Szwajcaria nie jest w Unii Europejskiej, więc jest neutralna, jest niezależna, yy, może prowadzić własną politykę, dbać o własny interes. Natomiast w Polsce cały czas na przykład właśnie Niemcy narzucają różne rozwiązania, tak jak to, żeby tranzyt towarów przez Polskę nie odbywał się za pomocą polskich kolei państwowych nomen omen i żeby Polska na tym nie zarabiała, tylko Niemcy wymusili coś takiego, że są autostrady, przecież jedna jest własnością tam była kiedyś Kulczyka, jednego z najbogatszych Polaków, który zniknął albo zmarł, nie wiadomo, bo tam chyba go skamowali, więc nie sprawdzimy jak jest na pewno. Jak się zrobiło w każdym razie gorąco i był, miał być przesłuchiwany w Sejmie w sprawie różnych komisji śledczych, bo jego interesy to były jedne wielkie przekręty, nie? Począwszy od zakupu tam trzech tysięcy Volkswagenów przez policję, kiedy on uruchomił montownię Volkswagena pod Poznaniem. I policja bez przetargu kupiła od niego te trzy tysiące samochodów Volkswagen. Zamiast na przykład kupować wtedy produkowane w Polsce samochody marki Lublin F S O, które produkowało, i akurat taki zastrzyk gotówki i potem naprawę tych samochodów i tak dalej, to byłoby wspieranie polskiej gospodarki. No niestety skończyło się tak, jak się skończyło, że Że polski przemysł motoryzacyjny praktycznie zbankrutował. My jesteśmy tylko montownią, tam podwykonawcą dla zagranicznych firm, zagranicznych kapitałów. Yy, no tak, no, taka jest niestety prawda. No. O, tu mamy tego widza, który tak bardzo chciał, żeby film o elektrociepłowni nagrać. To patrz, widzu, to jest komin elektrociepłowni, który kiedyś dymił węglem, teraz jest biomasa, to jest to okrągłe, to jest akumulator energii, ee, ciepła. A po prawej stronie e, jest, są dawne zakłady Biazet, gdzie produkowano telewizory. Teraz nie wiem, już centrum handlowe od wielu lat tu miało powstać w tych halach. Tam widać komin spalarni, taki specjalnie niski, żeby wszystkie zanieczyszczenia spadały nie na Puszczę Knyszyńską, tylko na miasto Białystok, żeby truły ludzi. Obok jest giełda rolno-towarowa, tam dalej straż pożarna potem, nie? Podlaskie Centrum Rolno-Towarowe to jest właśnie giełda towarowa i tam. Także ja zrobiłem, o zobaczcie, tu lawety, jakieś tiry, to blokada. Nie, wypadek pewnie był, yy, ten. Ja przestawiam tutaj największego truciciela Białegostoku, żeby nie truł miasta węglem, tylko żeby biomasę spalał, a ten debil prezydent, który fałszuje od osiemnastu lat wybory. Yy, aha, to ja muszę jechać na stację chyba na wszelki wypadek, bo tam może być zablokowane. Tutaj straż pożarna. Tu Agnella też dywany produkują na eksport. A nie, to jeszcze nie tu, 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 tu. Więc yy, ja przestawiam tutaj, żeby smogu nie było, nie? A tutaj ten truje wszystkich, nie? Więc zbrodniarz, oszust, złodziej i tak dalej. Może gdzieś tutaj go zaparkuję, może lepiej jednak na stacji zostawić ten rower. Muszę pomyśleć. Chyba na stacji, bo jak tu wjadę, nie wiem, czy tam potem nawrotka jest. Może być jakiś problem. Tutaj mogłem w sumie zostawić. Światła nie działają, tu widzicie, tu przejazd. Nie, no to dobrze, pojechałem jak pojechałem. Tiro mija. Widzicie? Zamknęli całą tą ulicę <laughs> ze względu na to, że tam jest protest maszynistów, żeby tiry nie wjeżdżały. Ja cię kręcę i tira tutaj, widzicie, na objazd jakiś kierują. Gdzie, na miasto czy na Lublin ma jechać? Ciekawe. A my podjedziemy na stację paliw, zostawimy auto, podjedziemy rowerkiem elektrycznym, może tam bliżej tej blokady. Spróbujemy zrobić interwiu, czyli wywiad. Zobaczymy, jak to wygląda. Stacja paliw Shell w pobliżu. A tu jeszcze też pamiętam, zrobili jakieś kretyństwo, że nie ma jak tu skręcić na tą stację. Tu mogę? No tu mogę chyba. Czy nie mogę?
Intratel Autokomis. No. A, do jednej godziny mogę se postać. No to se postoję do jednej godziny w sumie. A co to jest sklep firmowy? To browar, tak? Browar Geneza. Dobra. Zobaczę, czy mogę postać, czy nie. I chyba nie mogę, chyba będę musiał dziesięć złotych zapłacić za godzinę tutaj postoju, więc zobaczę jakiś inny parking. A ten browar chyba nie istnieje, coś tak. Nie działa. Teren prywatny, wstęp wzbroniony. A, no to też nie za bardzo. No to dramat.